Cześć widzowie, to jest kolejny odcinek serii Granej w Alpach. Właśnie Farming Simulator. I dzisiaj zamierzam postawić szklarnię. Tym wątkiem szklarniowym się zajmę zaraz, bo na początek muszę wrócić tym samochodzikiem, którym tutaj dojechałem. Myślałem, że mogę sprzedać pszenicę na palecie, okazało się, że nie. Przynajmniej w tym skupie. Więc wracam na gospodarstwo. Czy chyba tak jechało, nie wiem. Ogólnie mam jeszcze ciekawy plan tutaj na odcinek. Mianowicie porobić trochę sianokosów maszynami z, uwaga, XIX wieku. Kostkarkę mam, no ale kosiarkę mam taką bardziej dzisiejszą. Więc myślę, że wypożyczę sobie kosę właśnie na te sianokosy. Ja wiem, że ona tam jest słabsza od kosiarki i tak dalej. Ale robię to też po to, żeby był ciekawy materiał na odcinek. Będę potrzebował jeszcze paru rzeczy, ale nimi się zajmę zaraz. Tu już widzę, że jest główna droga prowadząca do miasta. Pociąg. Tym pociągiem bym się sobie mógł gdzieś podwieźć. Kiedyś, jak on jedzie. Aha, tak wzdłuż mapy. A, to raczej mi nie jest chyba zbyt potrzebny ten pociąg. Zaraz wydaje mi się, że będę przy sklepie. Więc jak to ciemno w ogóle w tym mieście. Zaraz będę przy sklepie.
Dlatego właśnie wypożyczyłem potrzebnej maszyny. No i na początku odcinka wspomniałem ci o szklarniach. A niektórzy teraz myślą, no ale CallMeRadek, skąd ty chcesz wziąć szklarnię, jak ty masz 28 euro na koncie? Zamierzam wypożyczyć pieniądze. Szklarnie są opłacalne bardzo, szczególnie jak się w nich uprawia sałatę. Więc mi się zwrócą na pewno. Ten koszt tych szklarni mi się zwróci. A jak już mi się zwróci, wtedy będzie można na nich wielkie pieniądze zarobić. Żeby robić ze szklarniami, no to muszę mieć szklarnię. Myślę, że sobie tą najmniejszą kupię. Ups. Poza szklarnią potrzebuję jeszcze beczkowóz taki stary. Dobra. Pożyczka. Takie co sobie tam z modów pobrałem, bo on jest po prostu najtańszy. Najmniejszy ciągnik, jaki znalazłem, żeby móc po prostu go zawieźć. O, ten tutaj wood barrel. O Jezu, to można inne rzeczy, a water albo milk. Dobra. A 40 nie jest jakaś zniewalająca cena. Ciągnik, taki lizard. On od razu, ponieważ się do niczego nie nadaje tak naprawdę, poza chyba wożeniem wody. To jest jedna z najgorszych rzeczy, jakie w ogóle można robić. Tak z nim próbować farmingowe rzeczy, takie jakieś typowo, nie wiem, uprawy roli. On się, myślę, że tylko nadaje do tej, jak to się nazywa? Do wody, no. Okay. Wypożyczyć chcę tutaj traktora. O czym jeszcze mówiłem? Tak, o kosie na pewno. Powinno być jako kosiarka. Nie ma, no to gdzieś tu będzie. Ja tu mam parę modów pobieranych. Dobra. Za 1 euro ja wypożyczam sobie. Czy jeszcze coś potrzebuję? No, chyba nie. Nie wiem, to wszystko, co potrzebuję. Kosę załaduję sobie tutaj na pakę. Czemu ona lata? To jest zgliczowana chwila. Gdzie mogę pójść? A tutaj, okej. No, ta kosa jakoś dziwnie działa trochę. Co tam się... Aha, okej. Ona lewituje.
I oczywiście jest taka ciężka. Może trójkołowca przewrócić. Nie no, latająca kosa. Jest jakieś nawiedzone. Nie no, jak to się dzieje? Czemu ta kosa lata? Logika farminga. Najpierw pieniek, teraz kosa. Jestem ciekaw, co mi jeszcze tutaj może w farmingu latać. Nie wiem, to wygląda jak w jakimś, nie wiem, horrorze. Już się zbliża Halloween, to myślę, że nawet sobie tą kosę za jakiś czas zakupię. W sumie ona była tania. Nie wiem, będę miał jako dekorację. Albo wypoczę na Halloween. Nie wiem, to jest świetne. Jak ona tak lata. Będę musiał na polu wypróbować. I potem tym ciągniczkiem sobie pojadę na gospodarstwo i szklarnię właśnie zbuduję. A najpierw chciałem te sianokosy nią spróbować. Czy ona jest w ogóle grywalna? Nawiedzona kosa. Nie no, to jest piękne. Ja chyba sobie screenshota zrobię, żeby mieć już na miniaturkę. Screena. I robimy. Screenshot zrobiony. Więc już jedziemy na nasze gospodarstwo. Tam ja jeszcze chyba namiot widzę. Ten namiot jest tak, namiot. I ule, bo w poprzednim odcinku postawiłem ule. A, żeby były. Dobra. Mogę wziąć? Nie, ja. Aha. Najpierw, dobra. Ja muszę odpiąć tą kosę w ogóle. A, teraz już mogę normalnie chyba na ziemię ją dać, dobra. Ja mam tutaj silnik, jakby fajnie, ale... To jest rzekomo kosiarka, okej. Chcę w ogóle wypróbować, jak ta kosa działa. Fajnie on chodzi w sumie, więc V. Aha, czy tak trzyma i teraz B. Ja mi się wydaje, że to jest bardziej od kosiarki opłacalne. Nie no, od kosiarki nie, ale przyznam, że bardzo fajnie się tym ścina. Nie no, naprawdę fajna ta kosa.
Przyznam, że bardzo fajny mod. Jakby ktoś chciał, to mod się nazywa Scythe, bo Scythe to jest kosa po angielsku. I jest na ModHubie za darmo. Dobra, wyłączamy sobie kosę. Znaczy, nie włączamy, tylko po prostu odkładamy. I chcę to zebrać jeszcze. Już to, co ściąłem. Żeby mi tak nie leżało. No po co ma się marnować? Coś mi się tutaj ludek trochę zepsuł. Siadam do naszego ciągnika. Jeszcze przynajmniej do niego beczkowóz. Najpierw zobaczę jeszcze, gdzie są te rzeki. W sumie mam tutaj rzekę, a nie. Może przy jeziorku to na pewno. Jak może widzicie, grafika jest taka trochę bardziej z Farminga 2008 bym powiedział. Nie no, 2008 nie, ale tak 2009, 2011 to jest taka grafika. Nie mówię, że ona jest jakaś brzydka, nie, bo to całkiem ładne jest, tylko jak ktoś chce mieć, nie wiem, maszyny z wysokim RTX-em, to się nie nadają. Ale do tego, żeby zasmrodzić całe miasto tymi wydechami, już tak. Teraz jeszcze pokrywa, nie no, nie pokrywa, tylko bardziej ta klapka taka. Myślę, że są jakieś barierki i że nie mogę napełnić. Ale to jest bardzo stromy zjazd, więc myślę, że nie będę ryzykować i sobie po prostu w jakimś stawie małym napełnię, w jakimś jeziorku. Ten beczkowóz. W ogóle to ciekawi mnie, ile w tym się może zmieścić litrów. Nie wiem, 1000 nie. 2000? No myślę, że tak 1000 około będzie. Od 1000 do 2. Oczywiście chciałem, żeby było więcej. No ale zakładając, że maszyna jest realna, to myślę, że właśnie tak jak powiedziałem, będzie. O, tu już jest woda jakaś. Mam 0 litrów wody niby, ale tu już jakaś woda jest. Widzę. Która jest zgliczowana, bo połowa nie działa. Nie ma fizyki, ale woda jest tutaj ogólnie.
W sumie fajna rzecz, jak grasz, nie wiem, na pustynnej mapie i nie masz dostępu do wody. Żeby, nie wiem, nie myślisz, że się jest w takiej apokalipsie zdobywanym, to można zawsze sobie taki beczkowóz kupić czy wypożyczyć. Będziesz mieć wodę od razu. Czas napełnić naszą beczułkę. Pokrywa. Nie, więcej niż 1000. 1500. No może na 2. To ma dwa koła. Okej, bardzo fajnie. W takim razie. Nie no, tu się mi nic nie zepsuje, więc mogę sobie jechać trochę głębiej. Tylko to pomyślałem tak, żeby się nie męczyć cały czas z tym nalewaniem, to postawię sobie pole ryżowe zaraz. To jest w uprawie chyba. Nie, to jest tutaj, a nie, dobra, to jest tutaj uprawa. Pole ryżowe. Rozpocznij nowe pole, dobra. Tak. Przyspieszę sobie trochę czas, żeby to pole zalać. Żeby mieć stałe źródło wody. Dobra, teraz czas postawić szklarnię. Taką sobie postawię szklarnię. Tutaj zachodzi na inny obiekt. Jaki obiekt? Nie no, przecież żadnego obiektu nie ma.
Dobra, tu sobie ją postawimy. Tak już wiem, że ładnie nie wygląda. Jak ona w takim miejscu stoi. Ale to do góry poszło. Ale ja tu nie będę robić, nie wiem, jakiejś galerii sztuki. Tylko ja tu chcę po prostu mieć ją możliwie najbliżej siebie, tą szklarnię. A to w tej szklarni będę uprawiać oczywiście sałatę. To jest najlepsza roślina. Tak mi się wydaje. Ale to jeszcze ja mówiłem. Czemu się nie chce nalać? Nie rozumiem trochę. Jest normalnie woda. Czemu ona się nie chce nalać? Co? Co tu się dzieje? Nie, to jakiś żart chyba. Chyba że ja muszę najpierw jakieś rośliny włączyć. No nie wiem, sałata, aktywuj. Okej. Nie no, dlaczego? Lag. Dobra. Pomyślałem, że skoro ten beczkowóz się do niczego nie nadaje, że pożyczę jeszcze trochę kasy. Tak żeby mieć lajtowo tego trochę. To oczywiście część oddam. Ale skoro taki sprzęt jest taki, ten sprzęt jest taki słaby, to chyba będę zmuszony coś standardowego ze sklepu wypożyczyć. Wiem, dużo mi to pieniędzy zabierze, ale chyba jest to konieczne. Wypożycz. Jakiś do tego traktor. Jeśli chodzi o traktor, to na pewno będzie to ten, bo on po prostu jak chcesz mieć dobry traktor, to zawsze powinieneś ten, albo powinnaś sobie wypożyczać, bo on po prostu jest tam 6000 droższy od tego Landini, najtańszego w sklepie o tego tutaj. Jest o wiele silniejszy, on ma 116 tej mocy. Landini, no jak dopłacisz bardzo dużo, to ma tam trochę mniej. Więc moim zdaniem ogólnie ten, no, John Deere jest taki bardzo fajny. Dobra.
Trochę większa inwestycja. A to już mi musi zadziałać. No najpierw kury, teraz to. A co jeszcze? Ma taką prędkość. Ten John Deere, jak mój AP, ten samochodzik. Coś mi się zacięło. Więc taką bym powiedział całkiem fajną. I myślę, że jak wrócę na gospodarstwo, to przewinę czas. Oczywiście potem ten fragment filmu wytnę, żebyście nie musieli oglądać jak śpię z. Jak nawadniam szklarnię za 3 miesiące, bo to będzie tylko podjechanie do pola ryżowego i wylanie wody w szklarni. Tak myślę, że do następnego stycznia, bo wtedy jest najlepsza cena za sałatę, wiem, bo już to robiłem na jednym ze swoich światów. I ogólnie, jakby sałatę porównać, nie wiem, z pomidorami, to ona produkuje się tak samo szybko, tylko że ma 2 razy wyższą cenę. Ja zawsze myślę, że jak się ma wyższą cenę, to że się powinno produkować mniej tego. A sałata się produkuje tyle samo, ile innych tam warzyw szklarniowych, roślin. Dlatego ona jest po prostu OP. Dobra, nawodnię teraz sobie tą szklarnię i poskipuję trochę tego czasu. Właśnie, myślałem, że to ma tam 5000, ale to mi się chyba pomyliło, bo inna beczka chyba tam miała 5000. No, normalnie i wysyp wodę, możemy sobie wysypać wodę. Fajnie. Dobra. Więc w takim razie idziemy spać. Cześć widzowie. Mamy teraz maj. Cena teraz za sałaty nie jest najlepsza, ale nie jest też jakaś najgorsza. 2900 chyba tam za paletę. A po prostu ten dług wypożyczenia maszyn, ale przede wszystkim ten kredyt, co wziąłem, jest no taki strasznie widoczny.
I pomyślałem, że nie będę przewijać dalej, bo zaraz będę na minusie. Dlatego spakuję teraz na mojego trójkołowca palety. One są ręczne, mają takiego moda na ręczne palety. W ogóle obfita bardzo trawa w tym miesiącu. Zapakuję sobie go i sprzedam. Palety oczywiście. Nie, nie to auto. Auto zostawię ten trójkołowiec. Ja go w spokoju zostawię już. Zapniemy sobie paletę. I ostatnia paleta. Dobra. Ładnie wszystko. Gdzie jest najlepsza cena za sałatę? Najlepsze jest w supermarkecie. To gdzieś w mieście. W ogóle to jakbym kiedyś robił jakąś fabrykę. Nie. No czemu? Dobra, zdarza się. Myślałem, że uda mi się jakoś... <laughs> Co tu się stało? Dobra. Odwrócił się. W ogóle nie wiem jakby... Ale jeśli ja nie zaczynam od zera, ale na mapie, gdzie nic nie mam, czyli na, nie wiem, na przykład na jakiejś pustyni albo jakiejś wyspie opuszczonej, tylko jak zaczynam na normalnej mapie, ja nigdy fabryk, które są na mapie, ja nie będę stawiać. Bo na mapie można kupić, nawet nie jest problem, żeby jeździć. A na mapie często na przykład taka fabryka płatków zbożowych tutaj są o wiele większe i ładniejsze niż te, co możesz postawić normalnie. Więc jakbym kiedyś fabrykę kupował, to raczej tylko tu. No chyba że nie ma tutaj fabryki, której szukam, no to wtedy wiadomo, będę stawiać. Na przykład szklarnie, bo szklarnie są tak naprawdę fabryki. Wiem, że to strasznie dziwnie brzmi, ale z punktu widzenia gry szklarnia to jest fabryka. Również. Swoją drogą jestem ciekaw, ile za tą sałatę dostanę. Tak mniej więcej jestem w stanie obliczyć, ale zawsze to jest taki przyjemny moment, jak się czeka. O. A? Niby tylko 300 kilo te palety, a nie może jechać w ogóle. Dobra. Co jest?
O, widzę, że jest burza. Właściwie to słyszę. Widzę swoją drogą też. Nie, no, nade mną nie ma chmur burzowych, ale słyszę, że jest burza. Jakoś tonę drewna był w stanie przewieźć. A czy takie sałaty sobie nie radzi? Nie no, ja wiem, że to jest trochę więcej tak naprawdę. Tylko ja mam tego moda takiego, więc się śmieję. Mogę tutaj przyjechać tak. To jest ten supermarket. Jakiś polski nie. I znowu się przewróciłem. A nie, po prostu jakiś bio. Bios. Parking. Nie, tu się nie da normalnie jechać z tymi sałatami. Dobra. No nareszcie. Jezu. Co wy mi to robicie? Giant, okej. Sałata sprzedana. Pamiętaj, bardzo dużo kasy. Fajnie. Ale myślę, że już na tym będę kończyć ten odcinek, więc płacimy dług. Jaki ja mam jeszcze dług? 10 tysięcy euro długu, no to cóż. Jeszcze trochę to jest, ale jak go spłacę, to będę miał szklarnię na własność, więc naprawdę fajnie. Ale myślę, że na razie to tyle. Widzimy się w następnym odcinku. Cześć!